Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję i kupuję. I a propos kupowania nowych rzeczy, dzisiaj zaprezentuję unboxing dwóch nowych komiksów ze świata DC, które kupiłem w sklepie GNOM. Są to Green Lantern – Wojna z Korpusem Sinestro, wydany w ramach DC Deluxe, oraz DCeased – Martwa Planeta, czyli czwarta część cyklu, powiedzmy, infekcji technowirusem, czy czymś w tym rodzaju zombie wirusem bohaterów DC. Komiksy te, tak jak już mówiłem wcześniej, czy nie mówiłem, w każdym razie kupiłem w sklepie GNOM w Bielsku-Białej przy ulicy Szkolnej. Ceny okładkowe są tutaj wyraźnie podane. Tutaj mamy 229 zł 99 groszy ceny okładkowej Wojny z Korpusem Sinestro. Natomiast w przypadku DCeased to cena okładkowa to jest 89,99. Ja te komiksy kupiłem znacznie taniej. Zresztą tutaj mamy naklejkę, po ile sprzedaje to sklep GNOM oficjalnie. I tutaj też gdzieś mamy tą naklejkę, tutaj jest 60 zł. Więc tutaj dla potwierdzenia mam paragon. Powinien się ustabilizować, czyli DCeased Martwa Planeta 60 zł i Wojna z Korpusem Sinestro 153 zł 90 groszy. Dobra. Zacznijmy to otwierać. Powiedzmy, że zacznę od wojny, raczej nie wojny z Korpusem Sinestro, tylko DCeased. Jest to czwarta odsłona cyklu, gdzie pierwsza wzięła mnie z zaskoczenia i była po prostu rewelacyjna. Czytało mi się to fantastycznie, po prostu uważam, to jest jeden z najlepszych komiksów, jakich przeczytałem. To chyba był 2020 rok. Po prostu momentalnie mnie chwyciło, super to się prezentowało. Ta folia już nie będzie nam potrzebna. Dobra. Za scenariusz odpowiada, z tego co wiem, przede wszystkim Tom Taylor. Tutaj powinno być rozpisane, czyli tak, scenariusz Tom Taylor, rysunki Trevor Hairsine. Natomiast tusz to już inni autorzy. Okładka jest, z tego co widzę, Davida Fincha. Klasyczny, tak jak poprzednie tomy wydane, czyli twarda oprawa. Tak się prezentuje grzbiet. Tak tył komiksu. Album zawiera materiały pierwotnie publikowane w zeszytach DCeased Dead Planet od 1 do 7. I z tego co wiem, to ma być kontynuacja tej serii. Mam nadzieję, że tak będzie, ponieważ tom pierwszy naprawdę był rewelacyjny. O, tu mamy jakieś okładki alternatywne. Tu też. I tu mamy prezentację całego cyklu. A propos całego cyklu, możemy sobie teraz porównać, jak on się prezentuje. Czyli mamy Tom pierwszy. DCeased Nieumarli w świecie DC. Tak wyglądał grzbiet. Drugi tom to był Niezniszczalni, znacznie cieńszy. Trzeci Nadzieja na końcu świata i teraz w końcu Martwa Planeta. Jak sobie je wszystkie zbierzemy razem, to już stworzą całkiem solidną pozycję. No i popatrzcie, ok, mamy fajną zabawę kolorami. Czerwony, zielony, żółty i pomarańczowy. No grzbiety są w miarę jednolite po prostu, tyle dobrze, że to nie jest jakieś nadmierne zmienianie. Widać, że ewidentnie tom pierwszy był najgrubszy, a ten chyba będzie drugi co do grubości. Najcieńszy cały czas pozostaje tom drugi, Niezniszczalni. Dobra, czyli tak prezentuje się seria DCeased. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Tom Taylor jest jednym z lepszych scenarzystów, jakich znam, więc powinno być dobrze. Dobra, przejdźmy teraz do głównego dania, czyli Green Lanterna Wojny z Korpusem Sinestro, bo tutaj za scenariusz odpowiada przede wszystkim Geoff Johns, czyli jeden z moich ulubionych scenarzystów. Zdejmujemy folię. O, jakie to jest duże. Dobra. Czyli klasyczny DC Deluxe, obwoluta, a pod obwolutą bardzo fajnie, lubię ten wygląd taki, mi się kojarzy z jakąś taką antyczną, klimatyczną książką. Green Lantern, Wojna z Korpusem Sinestro, taka, nie wiem jak to nazwać, wtłoczenia po prostu, kojarzy mi się z jakąś taką bardzo, bardzo starszą książką. Tutaj mamy na lewej stronie okładki wypisane wszystkie komiksy, jakie były w DC Deluxe. Nadchodzi najjaśniejszy dzień. I jeżeli chodzi o scenarzysty, to mamy tak, Geoffa Johnsa, bardzo znany mi, Dave Gibbons, Rona Marsa akurat nie kojarzę, Peter Tomasi, kolejny bardzo dobry. W rysunkach też mamy po prostu Dave Gibbons, Ivan Reis, z jakichś ciekawszy, Patrick Gleason, tu jeszcze kogoś widziałem chyba, Joe Prado też jest ciekawy. Dobra, i teraz tak, na czym bazuje tutaj, na czym to jest, na jakiej podstawie to jest wydane? Czyli mamy tak, Green Lantern, tomy, zeszyty od 18 do 25, Korpus Zielonych Latarni, czyli Green Lantern Corps od 14 do 19, Green Lantern Sinestro Corps Special, Green Lantern Sinestro Corps Secret Files, Tales of the Sinestro Corps, Parallax, Tales of the Sinestro Corps Cyborg Superman, czy Cyborg Superman, Tales of Sinestro Corps Superman Prime, o, to jest dobre, Tales of the Sinestro Corps Ion numer 1, czyli to było, czyli to jest crossover, a nie samodzielna seria z tego co widzę.
I teraz co tu mamy? Tylko tak trochę... Przydałoby się, żeby było rozpisane po kolei, jaki zeszyt idzie. A tutaj się mam chyba domyślać. I... O nie, to mi się akurat średnio podoba, że nie ma tutaj okładki. Czy wygląda to dobrze, ale wolałbym... A nie, tutaj coś jest już w ogóle. Green Lantern Corps. Okładka numer 16. Nie wiem, czy będą okładki między każdym zeszytem. Wolałbym, żeby tak było, bo lubię, jak to jest po prostu taki przerywnik. A tu coś jest. Aha, to może to był jakiś wstępniak, dobra. I co my tu mamy na końcu, jeżeli chodzi o dodatki? Jakaś ostrowalka. O, i tu chyba zaczynają się dodatki. Czyli od tej, czyli dodatków jest całkiem sporo, bo tu mamy ponad 50 stron dodatków. Czyli mamy Strażnicy Wszechświata, Miejsca, OA, Naukocele, Pierścień Mocy. Super sprawa. Mamy tutaj, widzę... O, no to jest coś, co... To mi się bardzo podoba, bo mamy Korpus Zielonych Latarni, mamy po prostu podane postacie i wraz z sektorami. I pewnie pierwsze pojawienie się. Ta super sprawa. No okej, to już widzę, że jest rewelacyjna. O, jest Kilowog. Tego co znam. Tutaj jest Sarek, ja też coś kojarzę. No, tego znam z Temsemiku. No, jest coraz ciekawiej. Coraz bardziej fajniej i podejrzewam, że część z nich gdzieś mi się tam... Czasem ona też skądś kojarzę. Gdzieś mi się tam pojawili. Albo Salaka kojarzę. Soranik tu też kojarzę. No, coraz lepiej, coraz lepiej. Po prostu to jest to ja rozumiem, że to są dodatki. Że mamy korpus zielonych latarni po prostu z postaciami, które kojarzymy z różnych generalnie... A, i teraz wchodzimy już w tych właściwych, czyli Hal Jordan, John Stewart, Guy Gardner, Kyle Rayner, a jeszcze jest Arisa. Tam mieliśmy ziemskich tych głównych wymienionych. Ile ich tu jest? Dobra. Poległe zielone latarnie. Aha. Z sektorami. Bo tu mamy sektor 2814, to jest Abin Sur, którego dostał pierścień Hal Jordan.
No, tu mamy znowu jakieś opowieści dodatkowe po dodatkach. Tu co mamy? Spektrum emocjonalne, czyli generalnie wyjaśnienie wszystkich? Wszystkich, czyli mamy spektrum, mamy zieloną latarnię, żółtą, różową, znowu jest o żółtym, czyli o Sinestro. Jest Korpus Sinestro też wymieniony. Właśnie, ciekawe, czy jest ten Arkilo, jest Arkilo. Super. No tak, to ja rozumiem wydawanie DC Deluxe'ów. To jest, o, Cyborg Superman, sektor nie dotyczy, no na pewno nie. Superman Prime też, Antymonitor, no proszę, czarna latarnia. I znowu jest jeszcze, aha, znowu jest dyskusja odnośnie scenariusza. Tutaj mamy znowu jakiś wywiad. To szkice koncepcyjne. Jakieś produkty kolekcjonerskie, ale żółtą, wolałbym generalnie zieloną latarnię. Aha, figurki. Kolejne jakieś okładki alternatywne, kolejne szkice. Okładka dwustronna widzę. Kolejne okładki. Co to jest? A, bo to jest zapowiedź. Zapowiedź Najczarniejszej Nocy i posłowie. I tutaj jeszcze mamy z tyłu notki o twórcach. Dobra. Wygląda to rewelacyjnie. Aż się nie mogę doczekać, aż zagłębię się w lekturę. Po prostu te dodatki, te postacie. I teraz tak. Geoff Johns pisał Green Lanterna, z tego co wiem, bardzo długo. Dużo numerów napisał. I tam było kilka takich kluczowych momentów. Pierwszym był właśnie wojna z Korpusem Sinestro. Drugim elementem była Najczarniejsza Noc, która już została u nas wydana, ale jak sobie popatrzymy, to jest tutaj tylko główny event. Od 0,8 Najczarniejsza Noc. Pamiętam, że mi się podobało, ja to czytałem i kojarzę, że to były właśnie takie fajne klimaty, jeżeli chodzi o tych bohaterów, którzy polegli. I też na koniec był fajny scenariusz, który można było sobie czytać po prostu zeszyt po zeszycie, nawiązania, było ciekawe posłowie, ale różnica, jak sobie zobaczycie grubości, jest niebagatelna. To jest dwa razy grubszy komiks. No nie no, przesadzam z tym dwa razy grubszy, ale blisko, bo ten ma chyba około 300 stron, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy będzie widać, czy będą tutaj liczby stron podane, ale z tego co kojarzę, to było około 300. Natomiast ten ma prawie 600, więc dobra, tak to się prezentuje. Wojna z Korpusem Sinestro wygląda olśniewająco. DCeased, Martwa Planeta też jest ciekawa. Napiszcie mi, którym komiksem bardziej się jaracie. No, ja się jaram tym i to zdecydowanie.
Jejku, jeszcze jak zobaczyłem te dodatki z tymi wszystkimi latarnikami. Nic, tylko kończy i zabiera się do czytania. Dobra, podsumowując, to kupiłem w sklepie GNOM. Sklep GNOM polecam, bo mają fajne ceny. Jak mieszkasz w Bielsku lub w okolicach, spokojnie możesz sobie podejść, odebrać. Jeżeli coś się dzieje nie tak z komiksem, spokojnie przychodzisz zareklamować. W każdym razie ja polecam, jestem bardzo zadowolony. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tych komiksach, czy w ogóle znacie, czy na któryś bardzo czekaliście. To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!